Patrz! Patrz! Yo! Yo, man!
That was verified huge. You made that mega look mini.
Yo, man! Patrz! Hamuj, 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 hamuj!
Great work. The next part of the tour is about carving and
Oh my god! No siemanko, uszanowanko, z tej strony to Juniorski and welcome to Skate! Moi drodzy, mamy w końcu skate'a, ty! Lecimy, let's go!
this course is simply engineered starts with the art of navigate here, and you'll be rolling up.
Skateboard to całe moje dzieciństwo. Dobra, co my tutaj musimy robić? Jechać pewnie przez to, nie? Let's go, dobra, mamy complete. Jak się tutaj... Czekaj, push. To the max speed, dobra, jest, let's go, steer. A muszę się dalej... Oh my god, jakie to jest mega, nie?
Nice line.
Całe dzieciństwo mi się przypomina, tak jak jeździłem sobie na skateboardzie.
You're slow though. Keep it up.
Generalnie to ja mam skateboard, czekajcie, za chwileczkę pokażę, bo ja go tutaj mam, nie? Ja do dzisiaj śmigam.
That is indeed a proper
Yeah, very succeed, okej. Slow down. Yo! Dobra, tak się nóżką hamuje, tak się tutaj hamuje. Okej, spoko, patrz. Patrz teraz, czekaj, bo przeszliśmy, nie? Complete, jest. Pierwsze mam coś takiego, nie? To wiecie, co to jest, nie?
Ground.
No, mam coś takiego. Wiecie, za ile ja to dałem? Bo było w promocji, 10 euro.
The ollie course to get started.
Normalnie 10 euro za to dałem. Lara też, czekaj, ja ci najpierw pokażę od Lary, jaką ona ma. Patrz, różowa Santa Cruz. To jest od Lary, do Lary. Jedziemy sobie do Lary. A, tylko ja musiałem najpierw się odchudzić, nie? I patrz, to jest moja. Z Globa. To jest moja z Globa, jest, let's go, baby! Tak jest Oli. Dobra, tak jest Oli. Czekaj, switch. Ale ja nie chcę, ja chcę jeździć Goofy. Kickflip! Patrz. Kickflip! Yeah, heel flip, yeah, let's go, baby.
Sick. You make it look so easy.
Yes!
Have you done this before?
Yes, baby! I can do an ollie. It's very simple, man. Kurde, to jest taka mega gier. A mogę zrobić...
Yes. You're locking in your ollie.
Ja chciałem zrobić, że jadę sobie manualem, nie? Patrz, jeszcze jest replay, pa. Jak ona się gibała, ty. Normalnie Gibson. Ja nigdy w skate nie grałem, ale podobno jest to mega... Oh! Yeah, baby! Ale podobno jest to mega gierka, nie? Da się tu wspinać w ogóle jak w Assassin's Creedzie i tak dalej, także spoko.
Rails over the ground. It's got a lot of hit point part of skating.
Patrz, jaki mam joypad. Mam różowy joypad, nie?
How about I give you a rebate if you try again?
Do tego sobie zrobiłem babę. Babsona. Bo wziąłem od Lary. Normalnie, stary, wziąłem od Lary joypada, nie? Bo ja nie mam swojego, a ten z Xboxa się zacina.
You are now built to grind.
Mówię, biorę sobie z PS5, bo są lepsze dla mnie.
The rail.
Gdzie to jest? Complete the flip, coś tam. Czekaj, muszę tam podjechać, nie? Dobra, wejdę to ściągnij. A, losery, pa tego. Go, go, Power Rangers! Pa, normalnie sobie tutaj wbiegniemy, dobra, jestem, let's go. Ile tu jest ludzi w ogóle w tą gierkę gra.
If ollies are magic,
Ja w ogóle nie chcę tutaj włączać muzyki, bo ta gierka mi się kojarzy troszeczkę z Forzą Horizon. W ogóle, moi drodzy, jeżeli będziecie chcieli Forza Horizon 6, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Niedługo... Czekaj. Niedługo sobie powrócimy troszeczkę do Forzy. Yeah, patrz. Let's go.
with it. Imagine what you'll do in Sandbag proper.
Patrz, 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 patrz. Kickflip! Ja naprawdę, ja chcę Larę posłać na kurs, stary, skateboardu.
Head back to your session marker. Try a few more.
Dobra, jak co? Tap or to return. Dobra, jestem. A, tu jest session marker.
Fun fact, every trick on your board of a flip or shove trick.
Dobra, teraz to zczaiłem, nie? Flicking, discover, master. Okej, spoko.
Experiment to discover.
More.
Okej, lecimy.
Let's keep the park and try a few different tricks before the Sand Van water taxi arrives.
Performa kickflip, heel flipa. A czemu nie mogłem tego zrobić? Par, bound. Yes!
Nice flip and kickflip.
Late kickflip.
Heel make for the win.
Shove it.
You shoved it good.
Yes. I back.
Real good. Oh, a backside shove.
BS, back. Backside shove it, pa. Już koniec? No nie, no ja chcę grać, stary, dawaj mi gry!
You are now fully equipped to rip it up in Sand Van.
Jest, jedziemy do miasta, let's go.
The Blue Light Beach and the Hedgemont Neighborhood.
Wow, jesteśmy Light Beach and the Hedgemont, bla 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 bla.
I'll fill you in.
Ale czekaj, ja chcę sobie zmienić, bo ja jeżdżę goofy style, a mi tutaj pokazuje, że ja jeżdżę regular, ja nie chcę ty. Dobra, nieważne, sram to, stary, nie wiem w ogóle, jak to się robi, nie? AR path musimy zmienić. Lipa no strasznie, bo ja wybierałem, że jestem goofy, a jeżdżę na regularu, nie?
The RIP Initiative is all about reinvigorating people hyped about skating is to just skate.
Dusz. Co teraz? Czekaj, <laughs> czekaj, bo nie będę tutaj przejechać. Dobra, jestem. Widzisz, jesteśmy teraz na Switchu, nie? A, to tutaj trzeba zejść i wchodzić, jest, let's go.
So, has set up challenges aimed at highlighting some of the best spots in the city.
Co? Ja mogę tak, patrz. <laughs> Ja mogę tak przeskoczyć? To jest też mega. A, curb! Czekaj, dobra, przeskoczyłem. Complete.
Of what makes Sand Van so special to skaters.
Jedziesz, baby, jedziesz, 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 jedziesz. Patrz, patrz, patrz.
Completing challenges earns reputation.
Nie.
The more rep you've got, the more challenges the OCC throw your way.
Wow! Yeah, baby!
They want you dancing the local scene.
Ale mega, ty, pa.
They'll also flow you rip chips, perfect for picking up the newest stuff at Extra Break.
Yes. Yes. That's me. To jest normalnie stary Forza Horizon. Zobacz w ogóle, że ten, nie? Że mamy też tutaj gadanie i tak dalej. Start solo. Lecimy, moi drodzy, solo. Wyciągamy w ogóle telefon i mamy teraz tu jakiś challenge.
Challenges give you a blind follow the path and throw in a couple.
Okej, play. Jest, oczywiście trzeba tak jak w Tony Hawk'u pewnie zbierać rzeczy i tak dalej. Chociaż czekaj, dobra, wskoczymy sobie może. Okej, niech będzie. Nic się nie stało. Nic się nie stało! Polacy, nic się nie stało! Nic się nie stało! Jedziemy, zbieramy parę rzeczy.
Hey, one of this is fun trick.
Aha, bo ja muszę flip tricka zrobić. A, ja muszę też punkciksy zbierać. Okej. I muszę zebrać wszystkie łożyska, ja? Dobra, mamy wszystko zebrane. Good line, shut it down. Feierabend. Tak zwany Feierabend, czyli kończymy pracę normalnie.
Helga,
Co mamy dalej? Dobra, a, bo tym, a, oczywiście teraz kupno, nie? Kupno rzeczy, co my tutaj możemy sobie kupić? Extra Vert Shop, no oczywiście, nie?
welcome to the shop. These DICC curates product boxes.
Rip Chips, Product Boxes, Zero Boxes, dobra, sramy to.
See anything you like? We oh, I've got something.
Co, już coś kupiłem? Stumbler Box, congratulations, co otrzymaliśmy? Super. Basic, base, nie chcę.
Once you get a feel for skating, start being on
Yo, deskę sobie podłożyłem, jak byłem w locie. Dobra, teraz tutaj pod górkę zrobimy sobie heel flipa. Quad heel flip! Poczwórny! Nie no, kobieto, to tu chyba już jeździsz chyba z 30 lat ty na tej desce. Co my tu mamy? Jakieś krzoki. Flip trick, spin. Patrz. Au.
Au. Dobra, patrz. No ale rób jakiegoś heel flipa, no co jest? Heel flipa rób, stary! Co jest? No rób tego heel flipa, stary! Nie zrobiłem spina, ale niech będzie. Jest, jest git, jest git, jest git. Wiem, że na replayu to wyjdzie bardzo kiepsko. Patrz teraz, patrz.
Congratulations.
Pa to, pa.
That spot is verified, owned. The locals will definitely dig the foot.
<laughs> No, to był taki late heel flip.
You might be wondering what does skater eyes mean?
Siema, easy! Łała!
Don't worry, it doesn't involve a skater.
O. Nie no, nie no, super, że się muszę wspinać.
Seeing the world like a skater will help you see a world of opportunities.
Serio? Deskę zostawiłem, okej. To jest normalnie Assassin's Creed, ty, pato.
It's fun.
Widziałeś? Ała! <laughs> O.
Called
Au. Ała. Ała. Ja żyję, czy już nie żyję? Dobra, co my tu musimy robić? Co tutaj? Znowu trzeba zbierać te łożyska, ja? Dobra, start soro, soro. Start soro.
this.
Dobra, jedziemy, let's go. Co my tutaj musimy zrobić? Collect all bearings, total line score.
That's your cue.
Spoko, flip tricky musimy. Au, no nie, no czemu? Dawaj mi. Pop show it. Ale on nie umie tak jakby. Dobra, jestem, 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 jestem. Hop, jump, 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 jump. Yes. Tu możemy sobie kickflipa znowu zrobić, heel flipa, pomalutku sobie tutaj pojedziemy, żeby pozbierać te rzeczy. I patrz teraz, nie?
Quick restart.
Mój tyłeczek! Yeah, baby. A jak się robi graby w ogóle, ty? Jak się graby robi? Patrz. Patrz. Ja nie wiem. Nie no, naprawdę. Duś. Na końcu się wywalił. Zrobił wszystko i się wywalił, ty.
What did you think? Pretty sweet, right? Tri Towers is full of hotspots. Let's hit up the next one. Score some more rip chips.
Okej. Daj mi tą deskę. Yo! That was clean, man! Aha. Wow. Kickflip. Triple heel flip. I wszystko. Dobra, mamy, moi drodzy, ten spot. To jest nasz spocik. Fajnie, pięknie. Szkoda, że tu się nie muszę, stary, przechylać, tak jak w Tony Hawku. No tu jest. Muszę chyba zmienić sterowanie.
All right.
Varial kickflip, ty, patrz to. Varial heel flip. 306. Laser flip. Hard flip. Nie, cio, ona za dużo gada.
Continue.
Ja sobie zmienię, ty. Gameplay? Classic? Może ten, classic. I teraz mogę robić nollie. Patrz. Oczywiście, że mogę robić nollie. Nollie możemy robić, no stary, patrz.
It's pretty handy, eh? Let's continue.
No! Nollie. Uwielbiam nollie. Ja zawsze uwielbiam robić nollie, nie? Zrobimy tego. Laser flip zrobimy. Varial heel flip. Double heel flip. Nie no, nie umiem go zrobić, ty, czekaj. Nie no, variala już zrobiliśmy, nie? Cyk, cyk. Ja wiem.
Let's continue.
Patrz. Cyk, cyk. Double heel flip. Pop shove it. Patrz, tak? No nie umiem tego zrobić, ej.
Pa. Shove it. Jest, varial heel flip. Jest, varial heel flip. Double heel flip. 360 flipa zrobiłem, ty. Bonnet ollie. Czekaj, trochę się rozpędzimy. Ollie. Heel flip. Patrz, nollie zrobimy też. Nollie heel flip. Nollie double kick flip. Nollie sketchy, jest. Dobra, no będziemy musieli troszeczkę poćwiczyć, moi drodzy.
Looking good.
Patrz. Jest. No nie umiem zejść z tego, ale wejdziemy sobie może nollim, co? Patrz. Normalnie zrobimy nollie heel flip. Patrz, czekaj. Yo! To było mega, ty! Jeszcze fejki zrobiłem, ty. Fejki, fejki. Już koniec? Co się tak zacina?
Let's see you put it together in one sequence and give the Dax something to talk.
Flip trick and grind in one sequence. Czekaj, stary, patrz, co my teraz zrobimy, nie? Podjeżdżamy tutaj. Robimy nollie. Jest. Nie no, lipa, lipa, lipa. Straszna lipa, wstawaj. Patrz, podjedziemy sobie pomalutku, nie? Nollie. Jest. Kurde! Ale mamy to, no 250 sequence score jest git.
Absolutely killer!
O, ja tam skaczę, hello! Hello! <laughs> Ja się wywróciłem. Dobra, co teraz? Ja mogę sobie tędy zjechać, patrz, tu. Patrz, patrz.
You've got to get down there. By any means necessary.
Wow! Mogę wstać? Jest git wszystko ze mną? Jest git. A mogę sobie na aucie zgrindować, patrz.
Like every great skate city, San Van has a DIY skate park under a bridge.
Patrz. <laughs>
With trolls living under it. The Dax trolled it up and anytime let's practice on solid ground before we get
Na auto nie można chyba. Dobra, siema ziomek, jesteśmy. Co my tutaj będziemy robić? Graby teraz czy co? Ja, L2, grab, okej. Graby, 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 graby. Trzymam, complete. Okej, czyli z tej strony się trzymamy albo z tej strony się trzymamy, okej.
Before you start, markers, you can thank me later.
Session marker oczywiście musimy ustawić.
All right, rest.
Yo! That was nice, man. Feels good, yes. Session marker, teleportujemy się.
With all the air you get skating winners. Spin it, winner.
<laughs> Ała. Trochę bez sensu, prawie się wywaliłem, no ale niech będzie, ty.
So, remember, surrender to and just focus on your trick.
Yes, complete. Co dalej musimy zrobić? Grab and spin in air. Co się stało? Grab and skin in air. Spin. Sketchy, sketchy, no bo prawie się przewróciłem, nie?
That was dope!
That was dope, man. Dobra, co teraz tutaj możemy robić?
Can regulate the airspace over help them out.
No mamy skatepark, wiadomo. Yo! FS Grab 360! Yo! Nie! Kurde, no. Takie by to dobre było, ty. W ogóle musimy jeszcze ogarnąć kilka grabów. Ja mam na to trochę czas. Switch inverted. Ała. Yes, dope. That was dope, man. Pa. Ała. Killed it. Mamy jeszcze graby, moi drodzy. Yeah, baby. Jeszcze cztery graby i będzie spoko. Jeszcze trzy graby. Yeah. Dobra, mamy to. Dobra, zdobywamy znowu jakieś pierdoły, jakaś czapka i tak dalej, nie chcę.
The Dax heard you shut.
A co tu się dzieje teraz? Co? <laughs> Czemu ja mogę robić takie turlu, turlu? Turlu, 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 co tu się dzieje? Ała, ciekawe, czy mnie głowa nie boli od tego. Turlu, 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 turlu. Turlu, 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 turlu. Stary, o co chodzi w tym turlaniu się, typa? Kurlu, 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 kurlu. To oznacza, że ja szybciej tam <laughs> ja nie mogę, no o co chodzi, ty? Mogę zrobić... Ja mogę! <laughs> Mogę salto zrobić w powietrzu, typa. Patrz, biegniemy, nie? I pa.
I bet there's probably lots of cool stuff in store if you keep increasing your rep in Hedgemont.
No nie gadaj, że to jest...
The other neighborhoods have the same.
Ty. No patrz. No dobra, no turlamy się, <laughs> nie? Normalnie. I pod górkę, nie? Nie, pod górkę się już nie da wturlać. Aha, tu muszę grinda zrobić. Dobra. A tu muszę graba zrobić, czy co? O, no nie!
Let's give it another go.
Jest, jest. Collect all bearing grind. Dobra, tu robimy se spoko. Popszowiec se zrobimy po prostu. Tu se walnę popszowiec też. Dobra, tu musimy podjechać. Let's go. Tu musimy grinda walnąć, nie? Jest. A tutaj co muszę zrobić? Ja nie mogę, ty. A tu graba, nie? No i grabison. No i wszystko. I co? Brawo. Brawo. Shut it down. Będzie replay, jak chcę zobaczyć mój replay, stary.
Yeah, knock those objectives out.
Patrz to teraz, patrz. Yeah. Ej, yo, siema, siema. Yo, yo.
I like how you keep the pedestrians on their toes.
Yo, yo. Tam śmiga, gościu, tutaj też jedzie, patrz, siema. Zniknął. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej skate, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć! Yo!